Cześć wszystkim, jestem Monti i witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Five Nights at Freddy's Doom. W Doom gramy z Jacobsonem. Create. O, F NAF jeden, F NAF dwa, F NAF trzy, F NAF cztery.
Jesteś?
No, jakiego F NAFa chcemy?
Czekaj, ja nie jestem chyba u ciebie.
Wiem, że jesteś.
Czekaj, dołączę do ciebie.
No to Jezu, po co ja kompa resetowałem?
Czekaj, już.
Ale... Ja...
Nie stresie. Jestem.
Ty się nie zestraj. Dosłownie...
Dobra, dobra, spokojnie.
E, mówię ci, że żebyś poczekaj do mnie zaraz dołączę, jak mi się odpali, to ty nie, dołączaj do mnie. To ja muszę kompa resetować, żeby mi się szybciej odpalił. No to nie, ty i tak, to ty oczywiście musisz...
Daj polecimy F NAF jedynkę.
Czekaj. Pierwszy był F NAF dwa, później dodali F NAFa trójkę, później F NAFa czwórkę i ostatnio dodali F NAFa jeden, to z, od którego? Od jedynki do czwórki.
Od, od jedynki.
Ok.
Zrobi, to zrób lobby.
Nigdy nie wiem, czy, co znaczy, z czym, je, e, czym jest disable i, e, i enable. W sensie wiem, że to jest inaczej off, on, ale nigdy nie umiem zapamiętać, co jest od czego.
Czekaj, to ja może też O B S odpalę. Nie, nie chce mi się.
Enable.
Weź.
Włączyć. Enable.
Dobra. Jestem. Się zajmuj lewymi drzwiami, ja prawymi, albo nie wiem, ja grałem w, w tego F NAF, jak się nazywał. He, nie Help Wanted, tylko ten Ultimate Custom Nighta grałem, więc trochę ogarniam.
Kop. Kop. O. No bo jest za darmo na, na kompach.
Wiem. Ale ogarniam w FNAFa, więc.
Oh wow.
Francis, money in the Why would you bet that we're doomed?
Shut up, Francis. Remind me to explain gambling to you sometime.
Uh-oh, watch out. Deer around here.
Ha ha.
Speak up, Francis. Your voice got all muffled from your head.
Wait, skip, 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 skip.
Ty, Freddy i Foxy przychodzili z tej.
No daj skip. No daj skip.
No to ty daj skipa. Ja dałem.
Nie daj, daj skipa.
Ja dałem już. Teraz ty musisz.
No ty, da, ty musisz dać. Żeby nie było, że copyright.
Nie, Chucken też to wstawił, więc luzik.
Ale ja zawsze, ja nawet usuwam e, te e, dźwięki, jak mam prawa autorskie, ale nie, nie mają wpływu.
Co ty zrobiłeś, gościu?
Ty, ty, to nie że coś, ale to ty prowadziłeś, pajacu.
Jak... Jak ty...
Ty prowadziłeś.
Jak ty jeździsz, Monti?
Ty prowadziłeś.
Ja? A kto ch- chciał jechać?
Tak, mam to na filmie.
Kto chciał po pijaku jechać?
Nie zwalaj na mnie, mam to na filmie, ty prowadziłeś.
Nie, nie, nie.
Mam to na filmie, ty prowadziłeś.
Trzeba iść.
Mam to na filmie, ty prowadziłeś.
Wcale nie.
Mam to na filmie.
Po czym jest latarka tak w ogóle? Pod F.
Nie ma.
A. Ściana.
To napisz ten ta pizzeria. Migu, migu.
Wiesz, gdzie ta pizzeria jest?
No trochę duża, nie że coś.
Chłopie. E, trochę.
No trochę... Pato, pato.
Dobra, masz pod, masz pod prawym.
Ej, jak na Robloxa, ładne.
Zróbmy sobie miniaturkę. <laughs>
Ty, dobra. Stań pod wizji, stań obok.
Czekaj.
Dzięki. No to jest jedna z tych bardziej gównianych latarek. Dor... Wenty!
Ty nie ogarniesz. Ogarniesz FNAFa? Ale wy...
No, jeszcze nie nagrywałem, bo mam zamiar.
O nie, Foxy jest.
O Boże. Tutaj trzeba coś zrobić.
Twoja ulubiona postać.
Ale to jest inaczej, ina, inaczej to jest.
No jest. Dobra, mam o ten pokój.
Ale, wow.
Ochroniarza. Inny jest, powiem tak.
Może to wszystko zostawiam.
Mam generator.
Ale nie uruchamiam go, specjalnie go zostawiłem.
A. Co tu trzeba zrobić? Znajdź klucze.
O. To...
Co trzeba zrobić?
Nie wiem, takie coś wchłonęło się we mnie i latarka mi zgasła. Breaker trzeba ogarnąć.
A.
Cutscenka.
No to już zaczyna się. Za, zaczyna się zabawa.
A, hello?
Dobra, pilnuj tych drzwi.
Hello, hello?
Czekaj. Z lewej będzie Bonnie, Foxy i Freddy, z prawej Chica.
Jesteśmy osobno.
Serio? Serio? Gdzie ty jesteś?
Jesteśmy, jestem w górze, jesteśmy osobno. Oj, oj.
Serio?
Dobra, ciu, gadamy.
It's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Ej, na prawo od ciebie ej, masz taki jakby znaczek?
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days
Mamy wiedzieć, kiedy będą leciały.
Nie wiem.
premises have been thoroughly cleaned and and the carpets have been replaced.
Jak kamery nie działają.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Działa, musisz podejść i kliknąć.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Albo spacją.
No. If I were forced to sing those same stupid songs
Są kamery? Nie. A, czy na słuch
Ale
for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
będzie trzeba robić.
nie wiem, może tam.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little
Bla, bla, bla. Bla, bla, bla.
Jak ci idzie, bo u mnie już atakują.
respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to
Już!
Tak, u mnie już. A u ciebie?
wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
On jeszcze bla, bla, bla lo, robi.
Uh, something about their servos locking up and being turned off for too long.
No u mnie też, ale u ciebie atakują?
Nie, jeszcze nie.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of eighty-seven. Yeah. It's amazing that the bite really got roaming, you know.
Staw tego, tego mema z Markiplierem. Z osiemdziesiąt siedem.
Uh, but concerning your safety, the only
Is that the body
Wiesz, o którego mi chodzi.
real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
eighty-seven? Ej, Kupson, idź do tego pokoju, który masz na lewo, co nie?
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules
Widzisz taki jakby dzyndzel?
No a ciebie...
here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Dobra, to cicho bądź. Chcę się...
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices.
Jeszcze minuta, czy co? O nie.
Nie wiem, seku- ile trwa minuta w grze? Jeden, dwa, trzy. Trzy sekundy trwa minuta w grze.
A, tutaj musisz jak najwięcej wytrwać.
Do szóstej po prostu.
Jest teraz...
Nie, do szóstej.
But hey, first they Breeze. I'll chat with you Tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Tak. O, siema, widzę ciebie, widzę ciebie teraz.
Power.
<laughs>
Siema.
All right. Good night.
Dobra, chodź. Pobaw.
Kurde, chciałem, żebyś noc za nie odwalił. Co to? Chodź.
Bla, bla, bla.
O nie, bo ten F NAF Doom to jest tak, że po prostu uciekamy.
Przed nimi.
Tak.
A czyli tam, gdzie masz guziczki, to masz sejfa.
To w sumie...
Idzie ktoś, idzie ktoś. Zostaw mnie.
Chodź, chodź po prostu tutaj.
Zostaw mnie. Gdzie ty jesteś?
Tu. Boni. Chodź.
Zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Chodź po prostu tutaj. Na pewno nikt nas nie zauważy tutaj. To jest po prostu miejsce do, na wygraną. Ja idę do...
On chodzi po mapce, co nie?
Chodź to, chodź tutaj. Czy one działają jak Coilhead?
Ale zamknąłem mu drzwi! Aha.
Weź kliknij L i daj e, revive. Na the comment here.
No, wpisałem. Aha.
Hej!
Czekaj. Eee.
O Jezu! L.
Wywaliło mnie do lobby.
Bo umarłem.
Ciebie też? A. Aha. Nie, już będzie znowu bla bla bla.
Bla, bla, bla. Dokładnie tak będzie. Więc chodź po prostu z nami.
Francis, why would you bet that we're doomed? 'Cause it's money in the bank. Remember?
Mapa duża jest. Za duża. Bla bla bla.
Chodź.
Gdzie, gdzie ty?
Ja już w pizzerii jestem.
To we, weź wejdź.
Ej, dzień dobry.
Dobra, tepnie mnie.
Ser, musiał cię tepnąć.
Bla, bla, bla.
Ty, Kupson, będziesz w biurze, ja będę tutaj kampił. Zobaczymy, czy mnie zabiją.
Nie.
Mogę? Mo- mogę?
Nie, nie możesz.
Przecież to trzeba zrobić.
No. Bo te guziczki.
To co, to co my mamy zrobić?
Pozwiedzać?
Łej, bo ja właśnie zanim to zrobiłem, to znalazłem taki, taki gówienko właśnie w kiblu. Czy to jest właśnie to? Tak. Ale cię sfrizowało.
Będzie on ci teraz gadał.
W ogóle fajna, fajna logika jest tego, co nie?
Tak.
Hello?
To sobie jedziemy z autem, rozbijamy się w lesie, wchodzimy do pizzerii i te, do jakiejś pizzerii randomowej, po czym e, pilnujemy przez całą noc do, do szóstej, abyśmy tutaj pracowali.
Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of
Co nie?
Oglądałeś...
fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I
Oglądałeś F N A F Movie? Słuchaj, to jest to samo.
Jeszcze jak.
Jak ta eki ekipa...
promise you, there's nothing to worry about.
Jak on się... No wiesz, o co mi chodzi.
Aha.
Wbija, żeby rozwa rozwalić tą. Że Mike miał problem.
Ta.
My jesteśmy tą ekipą, co wbija i rozwala.
Ty jesteś... Chwila, ee...
I mean, it's kind of a lethal thing.
Ekipa tej.
Ty jesteś Hankiem, tym grubas, tym grubym e, starym.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come
E,
Była to dwa lata
to life.
wejdź tutaj pod drzwiami.
temu.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
No właśnie jak się... Dive, dive, dive. To się kameruje.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as
Chłop stał się drzwiami. Doorman, jesteś doormanem.
To głupie było, ja zamknąłem mu przed twarzą, znaczy, bo nie mu, co nie?
properly the premises have been thoroughly cleaned and have been replaced.
O,
On wszedł.
byłaś za mną. Aha, to jest, żeby uciekał przed animatronami po prostu.
Czemu? Czyli pięć koszmarnych nocy u Fryderyka.
So, if I were
Wiesz, o co chodzi. Or, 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 or,
the hearts of children, show them a little respect.
Eee, przepraszam, ma pan fajki?
or, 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 or,
So just be aware,
Eee.
or,
tend to wander a
Pa, para, para, pa, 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 para, para, pa, para, pa, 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 para, pa, pa.
Something about their
Ej, daj tak do dwudziestej czwartej, do północy.
Ty, rusz stópką, a nie, dobra, to ja go dzwonię.
walk around
Co?
Do północy dajesz tak.
Pa, jest już ponad po, po północy.
Do pierwszej.
Pa, para, para, pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, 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 para.
Do pierwszej dajesz tak. Miałbym bekę, gdyby ciebie zaatakował.
No właśnie o to mi chodzi, będę tak tańczył, to mnie nie zabije po prostu. W, jak, z, jak z mamą, sprawdzamy e, granice.
Weź, weź na głowę Frediego. Weź na głowę Frediego.
after hours probably won't recognize you first. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume.
Rusz się.
Now, since that's against the rules here at Freddy
Rusz się.
O wow.
Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside of Freddy Fazbear's suit.
Rusz się, mówię ci, masz się ruszyć, to masz się ruszyć, ty głupi królik.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the face area.
No rusz się, mówię. No rusz, bo jak nie, to się pier...
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those might cause a bit of discomfort and death.
Bo jak nie, to się piernę na ten twój nos. Rusz się. No patrz, może czary mary, hokus pokus, awakadabra, rusz się.
The only parts of you that would likely see the light of day would be your eyeballs and teeth pop out the front of the mask.
O, rusz się. Sam tego chciałeś.
Yeah, they don't these things when you
Coś ty powiedział? Też się pije.
Rusz się, powiedziałem, rusz się, ty bałwanie, ty.
cameras, remember to close the doors only if absolutely necessary.
Widzisz, to jest, to jest twoja tekstura.
Jesteś teraz jak Rokidoki. Jak miał ambusza, co nie?
Rusz się, ty niebieski bałwanie.
To tak. I patrz, on tak idzie do ciebie i mówi, coś ty powiedział?
A czemu... <laughs> Czemu Chica ma tak... Chodź zobacz na tą Chica od boku, jak ona ma głowę do tyłu mocno. Chodź tutaj.
Coś ty powiedział?
Rusz się. O.
Ej, no zepsułeś go.
Ja nagle... Ale to sobie patrz na, patrz na głowę Chiki od, od boku.
Ej, coś ty powiedział? Co mu się dzieje? Timothy.
Bajo, bajo.
Siedzę w kuchni i nie wychodzę.
E, bo...
Dobrze. Dobrze ci tak.
Komendy nie działają.
Dobrze ci tak.
O, dobra, nieważne, działa.
Co wpisałeś?
Czemu się Stefan? Ty debilu.
Lepiej to.
Dobra, idę na Chikę. Ale to sobie, co się stało z jej głową? Dobra, nie no, tutaj od boku? Tak, od boku jest normalna. Ty, on gitarę swoją wywalił. Cześć. <gasps> Co on ten...
Widziałeś to?
Tak! Co? A? Czemu?
On się tepnął do mnie.
Wiesz, co chłop zrobił? Chłop szarżował na ciebie.
Jak, jak on ciebie zabił?
Mam do ciebie pytanie. Przeszlibyśmy tą pierwszą noc?
Francis, why would you bet that we're doomed? 'Cause it's money in the bank. Ah!
Uuuu.
Coś ty zrobił, Monti. I trochę głupie jest to.
Chyba, że my po prostu mieliśmy iść tam, a się rozbiliśmy.
Przyszliś... Przyszliś kilometr.
Dobra, szukaj tego fuse'a.
W łazience pewnie będzie.
Nie. Szukaj po prostu fuse'a.
Randomowo. Jak... No i co, znalazłeś?
Na, na, nie. A ty?
Nie.
Tutaj nie ma?
Hello? Hello, hello?
Jak są komendy, to może da się ten ominąć?
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Te gadanie.
Um, I actually worked in that office before you.
Nie, ale zaraz Bonniego.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact,
Co zrobiłeś?
Mamy kolej drugiego Bonniego.
so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to
Jak?
Summon Bonnie.
worry about. Uh, you'll do fine.
Nie, gdzie on jest?
So let's just focus on getting you through your first week,
No ich jest dwóch teraz.
Gdzie?
okay? Uh, let's see.
Był tutaj.
First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
No.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
O, Foxy. O, Bonnie. Drugi Bonnie, drugi Foxy jest, jakby co.
Blah, blah, blah.
No tą grę zepsułem.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Jak on biegnie! Chodź tu. To, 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 szybko, szybko.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
<laughs>
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters try to place in the hearts of children. You need to show them a little respect, right? Okay.
Co ty robiłeś?
So just be aware, the characters do tend to
Zamknąłem go.
Ich!
wander a bit.
Utknąłeś ich.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Tun, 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 tun.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Pum.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Co, jest tam Foxy i, i Bonnie?
But then there was the bite
Tak.
<laughs> Ten, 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 ten.
of eighty-seven. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Ten, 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 ten.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see
Ty, to jeszcze tylko tego Bonniego na przykład zablokować gdzieś. Tylko kurde nie da się, bo wszędzie gdzie się da zablokować są
Ale prąd się wyłączy.
you after hours, probably won't recognize you as a person.
wenty. Właśnie nie wiem, nie ma nigdzie energii. Jest tylko pokazane, ile nam
Jest.
They'll most likely see you
zabiera, ale nigdzie nie ma ile ma.
without its costume.
Daj w Springtrapa tepnij.
Nie da się, wiesz kogo mogę?
Znaczy...
They'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
No. A pod czym ty to masz?
Masz na górze takie click L jak loser to open the command bar.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
No. I skąd masz te kody?
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Byłem na początku, jak odpaliłem.
Ej, oj, nie ma ich już tam.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out from under the
Zaraz miałem Golden Freddy'ego.
Żartujesz.
mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
<laughs> Boże.
But hey, first day should be a breeze.
Cie.
I'll chat with you tomorrow.
Czy on właśnie wystrzelił w kosmos?
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Tak, wystrzelił w kosmos, tutaj widziałem go.
Gotta conserve power.
All right, good night.
Ej, gdzie on jest? Ej, gdzie on jest? Kupson, gdzie on jest?
Nie wiem.
Ej, ty! Nie masz psychy się teraz ruszyć.
Ja nie mam psychy?
No, on ma. A, do bi- a biura nie mamy, wiesz?
On rusz.
Ej, w sumie ty jesteś debilem, wiesz czemu? My na tego biura nie otworzymy.
Wracam. Nie, nie.
Matthews!
Go ominąłem! Nie! Dobra, co to się robi?
Nie, nie! Ja pierdziu! Kupson jest... Chodź do kuchni od strony te... Od ki... e, wentem.
To się... To było!
Kupson, chodź, chodź do, e, do tego.
Monti...
E, do kuchni wentem z ki...
Co to się działo?
O, Golden Freddy!
Jak ci to powiedzieć? Trochę nie mogę.
Co?
Bo...
Ej, Golden Freddy, jak się na niego... Co, jak on działa, bo ja go widziałem, co nie? Jak się na niego popatrzałem, to hop z... E, to był, co nie? A jak się odwróciłem i na niego znowu popatrzyłem, to zniknął.
Czekaj.
Czy on działa jak... On chyba działa jak Ghost Girl z tego, z Lethal Company. Pojawił się, jak się odwróciłem i popatrzyłem na niego, to nagle już go nie było. Ile?
Nie chcę ci to powiedzieć.
Fuck! <laughs>
Ej, bo my...
Oni chyba w kaczuszki grają.
<laughs> Ale wiem, mogłem tak sobie siedzieć, bo nie pisze mi, ile mamy tego.
O! Patrz, tak, patrz.
<laughs>
Debil, debil.
On wrócił do sceny. <laughs>
No a...
Weź, napi- e, weź kliknij L, najedź na to, na te komendy. Zniknij.
A gdzie te komendy masz?
Fuck, mi tu idzie.
Jak... <laughs> Co jest? Oni tak się pojawili znikąd.
L i na górze masz takie write the command here. Klikasz na to i napisz R, V, I, V, E, spacja, M, E.
Wiem, ja żyję, ale zabili mnie.
Nie wiem, co mnie zabiło, ale coś na pewno.
Serio, umarłeś, ja się te... odrodziłem.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że się spodobało. Widzimy się w nowym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dołączcie na Discorda i w opisie. Do zobaczenia i cześć.